Fajnie. Podgląd? Czekaj, już, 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 już. Jak ty masz na YouTubie? Po prostu? Nie słychać cię. Nie słychać cię. I mnie. Nie, mnie nie. Czekaj. I mnie. Nie, mnie nie. Czekaj. No słychać, ale ledwo co. No słychać, ale ledwo co. Ogarniaj, chłop, ty, prum, pum, pum. Oglądaj to ja, esz? Ogarniaj, chłop, ty, prum, pum, pum. Jest. To ja, esz? Hello?
Czemu? O, działa! Halo, halo. Siema. O, działa. Siema. Witamy na Manhuncie. Szybkim, ale Manhuncie. Uhu. Wbijajcie na serwer w opisie. Yy, jeszcze wam tutaj wyślę. Ups, nie to, ale tutaj też sobie możecie wbić. Yy, już wam wysyłam tutaj. Dobra, wbijajcie. Tutaj jest I P. Nie ja je wymyślałem. Dobra, już zaraz zaczynamy całkowicie. <clears throat> Dobra. W ogóle ładną ogarnąłem miniaturkę Ezi na tej streama. No no deszcz, no bez przesady. O shit, ja jestem właśnie ten teges.
Czekam na trzy.
Ale mam lagi.
Wiem też. Dobra, jeden, dwa, jeden.
Zobacz na mój ping. I stary...
O, laga to ty masz na streamie. Ej! Stary, ja cię, jestem za tobą i ty mnie bijesz.
No bo... Ej, ty mnie, a ty mnie na przykład teraz bijesz dziesięć kratek. Chyba nie bijmy się, bo stary... Ja mam takie lagi. Ja nie mogę zjeść.
Ja jem, normalnie.
Tutaj macie ogólnie kity. No. Żeby nie było nudno, że musicie sobie zbierać wszystkie itemy. Ale my też mamy. Żeby nie było. My też wszystko mamy. <clears throat> Będziemy czekać, aż ktoś wbije pierwszy.
No, bo ogólnie ktoś jeszcze jest na streamie.
No, jest, jest. Jest jedna osoba. Dwie osoby są. Yo, no way. Cud i niedowierzanie.
Dokładnie. Proszę pisać na czacie, jak będzie. O, jedna osoba. Jo, co ty niedowierzanie. <laughs> Dokładnie. Proszę pisać na czacie, jak...
Nie strzelaj we mnie.
Ja mam jeszcze lekkie lagi, muszę przyznać.
Tym flagi.
Wojcik, wiesz, że wpadłeś do trapa?
Tak? To jest trap.
Tak, no ja mam trzy dni robocze.
Nie uciekniesz.
Jesteś tego pewny? I dobra, bo zaraz mi to tam padnie. Stary.
Ej, bo ja muszę kończyć streama. Z W. Dobra, no to kończymy streama.
Czemu?
Bo muszę.
Idziesz już?
No fajnie, że nie mam lagu.
Dwie osoby oglądają. Nie, dwie osoby oglądają.
Ale mnie wypadł mi totem, bo miałem lag.
Aha. Nie, nie padł ci. A no padł. Są trzy osoby, co jest?
Co jest? Ale jak ktoś nie wbije w przeciągu pięciu minut, to kończymy, nie? Sorry, trzech.
No ta, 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 ta. Wbijajcie, wbijajcie.
No, jak nie chcecie końca streama, to wbijajcie, nie? Bo zaraz macie bana.
No tak. Albo najlepiej wyślijcie donate'a tysiąc złotych. To też by było fajnie, co nie?
No, w, no wtedy przedłużę streama.
Aha. <laughs> Przedłużony stream?
No. No, tysiąc złotych cztery minuty.
Ja bym to w wakacje zrobić przedłużonego. Sądzisz o tym, żeby w wakacje zrobić przedłużonego?
Może, może. Ciekawe, tylko najważniejsze, czy widzowie chcą, nie?
No.
<clears throat> No, no, ale dobra, nikt nie pisze na czacie, macie bana.
No właśnie, nie, no piszcie na czacie po prostu. Jeżeli ktoś jest i chce wbić, to niech pisze na czacie, ponieważ potrzebujemy kogoś, tak? Zapytaj o coś?
Nie no, poczekaj, ja sprawdzam uczestników streama, stary, nie? No i nie ma nikogo, wiesz? Yy.
Jak to? Są trzy osoby.
Ty jesteś na jakim koncie? Na Kośku czy na tym drugim?
Na kośku, na kośku.
Na Kośku mówisz.
Mhm. Jak ktoś wbił, to by było fajnie. Pokaż im, co mamy dla nich przygotowane w kitach.
A, napisz coś na czacie.
O, moderatora mam.
No. Specjalnie dla ciebie. No, no tutaj macie taki, takie itemki. Ochrona dwa, tutaj jakaś ostrość, jakieś webiki do nemosów, tarcze dwie, macie wind charge do uciekania, perełki. Ale wiecie, to nie jest tak, że to będzie wszystko, bo jeszcze będą przy okazji itemki do nafarmienia, więc nie będziecie musieli siedzieć pięć godzin w kopalni, a i tak będziecie mieli dobre itemy do klepy, więc myślę, że same plusy.
Pewnie, pewnie i tak sobie ten, pewnie i tak sobie zawalicie.
No właśnie, nie, nie ma kradzież.
Więcej. Jednego kita bierzecie i tyle.
No. Albo macie bana. Ja no dobra, nikt nie wbija. Ja chyba muszę kończyć, wiecie. Mm, ale to wasza wina, nie moja.
Nie no, nie, oszkar- nie oskarżaj swoich ukochanych widzów.
No ale nawet nic nie chcą pisać, to chyba nie ma tutaj widzów. Prawdziwy widz by coś napisał.
Jest trzech, a ty jesteś na jednym koncie, co nie?
No. I ty jesteś na jednym.
No to jedna, no to jedna osoba jest. Prócz nas. Ej, jakiś kast cię bije.
Ezji, patrz jak się ucieka. Patrz. Jak goni cię piętnaście nederytowych łowców, którzy zamknęli cię w nederze na dwa tygodnie, robisz tak.
Czemu zamknęli cię w nederze? Dobra, to W0jcix mnie goni, a uciekam, wiesz?
No dobra.
Ej! Dzięki za tego bumpa.
Gdzie ty uciekasz?
Goni? Ajdź. Nigdzie. Stary, ty mnie bijesz przez ściany. Eee! Mace. Zostaw mnie.
Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie.
O, tridentowiec. Jak drobnie trident, to dodajemy trident do kita. Dropnął?
Dropnął!
Dropnął!
Dropnął! Ej, co jest? Nie, nie rzucaj mnie teraz tylko nim. Bo on serio dużo zadaje dosyć.
Dzięki.
Psik, nie wychodzi z wody. Nie. Nie.
<laughs>
Nie, nie, nie. Tak, tak. Nie. Ej, nie, nie, nie. Żyję. Ty, co jest? Żyję.
Jak to żyjesz? Ej, ale nie idź sobie trapa.
No żyję.
Mózgu.
Jak ja żyję?
Jak ty żyjesz?
Nie, muszę jakiegoś klacza zrobić.
Masz bana.
Wiesz? Gdzie ty jesteś? Co?
Nie.
<laughs> To coś sobie kurde na mosa zrobił?
Tu, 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 tu. Mm, mm. Dobra, jak nikt nie bije w przeciągu dwóch minut, kończę streama. To wasza wina, Esz? Nie, nie.
A się taki piesz?
Ja nie mogę padnąć.
Zostaw mnie tego Wojciksem.
Nie teraz. Nie.
Co ty robisz?
Nic. No chodź. Nic się tu nie dzieje. No chodź.
Wiesz o tym, że tutaj jest.
No chodź.
Okej.
No nie tak, ale tutaj masz iść. No, stań tutaj. No stań tutaj. No.
Okay. Co tu?
No i biegnij. No, ale ty jesteś głupi.
Dobra, biegnę. Nie, nie! Ja pidzi.
Chcesz bana?
Nie!
Chcesz bana?
Nie! Nie, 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 nie! Nie! O kurde, zbagowałem się w blokach. <clears throat> Beatbox battle z kaktusem. <clears throat> Nie. Nie! <clears throat> O, cześć. Nie! <clears throat> Do powiedziale!
No, zobacz, jaka fajna dziurka. Chodź trochę wyżej. Chodź w przód, tutaj do góry. No chodź.
Dawaj, tutaj jest trap pode mną.
No nie, chodź, chodź kratkę wyżej.
Tak. <laughs> No, Casti. Hey, girl. Papa. Ej. Nie!
Jest! I co teraz? Mi, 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 mi.
Żyję.
Mi. No jak?
Myślisz, że traper nie będzie wychodził ze swoich trapów?
No.
Się grubo mylisz. Ojdź!
Oj.
Żyję. Cześć. Ej. Chyba tutaj perfidnie można wycykać tą perełkę.
No to ja spróbuję. No, idę sobie, idę sobie, nic tutaj się nie dzieje.
Siema, Casti.
Ej! I szczerze mocny ten trap. Ale da się łatwo wyc- yy, przeżyć. I wtedy rozkopać.
Da się łatwo przeżyć, ale jakbym zrobił go tak jak tego mojego.
I wtedy teraz robię tak po prostu i wycykuję się perłą.
I perełkę rzucasz. Perełkę rzucasz.
No i żyję.
Da się tam rzucić normalnie. Wiesz? Ej. Ej, nie, ty! Ej! Żyję. Ej. Ej, girl. Ej.
Czemu niszczysz sobie trapa?
Ej. To jest, po trapie jest. Padł, totem, pada, pada.
To szacun za to.
Mocno ten trap, co nie?
No.
Nie no, ale jak nikt się tego nie spodziewa, to... Dobry. Dobra. Czekam ci kasztanie.
Ja poczekaj, jakby zrobić coś takiego, że... Tak, tak.
Ej! Dobra, uciekam ci.
Nie uciekniesz mi, hi, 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 ha.
Czemu?
Bo umrzesz. Co z tego, że nie mogę cię nawet hitnąć?
Pewny jesteś? <laughs> No serio, ja tak na wykończenie tego seta.
Niemożliwe. Nie wierzę ci.
Czemu? O dobra, cave, cave, cave. Nie, nie ma cave'a, kurde.
Hi, hi, ha, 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 hi, hi. Ha, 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 hi, hi.
Muszę się gdzieś...
Oj, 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 oj. Esi, gdzie ty biegniesz?
Nigdzie.
Co to za cave? Hej!
Nie wiem. No nie, Casti!
Co tam jest? Co tam jest?
Nic! Nic. Tu nic. Ej, dobra, ja się cofam. Nie, to stąd do tego netheru nie idę.
Czemu? Bo co, bo jestem lepszy? Esz, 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 esz.
Tak, jesteś lepszy. Chodź. Chodź. Nie. Wracasz się. Dobra, no to ja się wracam, wiesz? Trapa mnie mojego nie zepchniesz.
No co? Chcesz tutaj przyjść?
No, dawaj. Nie. To. O nie! Nie! Ja pidzi.
Ale farciarz.
Nie! Nie!
Gdzie to trzeba strzelić?
No i najważniejsze rzeczy zrobiłeś. Nie wiem. Nie, shit!
Co jest? Gdzie mój miecz? Nie. Nie. Nie, padnę! Nie! Ej, dobra, to jest mój koniec.
No. Patrzcie, jak on sobie tam umiera słodko. Nawet wam to pokażę. Patrzcie, jest tutaj taki trapik i on sobie nie może przeżyć. I on próbuje. Ale nie może.
O, cześć. Nemos Full Dedos? To nie, ej, Casti. No jesteś Nemos Full Dedos. W, w tym trapie da się przeżyć. Nie wiem, jak ty wtedy zginąłeś.
No bo ja się nie rozkopywałem. Chciałem zrobić S, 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 S.
Casti! Ej, dobra! Ej, girl! Pump it up. Dobra, jestem. Nie, zostaw mnie teraz. Jesteś taka ładna ostatnio, znowu widziałam dres, tak się z marihuaną. I znowu pociaszką.
Ej, bo ten trap był jednorazowy.
No wiem, on jest jednorazowy. Wojciks! Ojć. Prawie do lawy cykłeś. No co za casting? Nie. Dobra. Ej, casting. Nie, girl! Pump it up. Hey, boy. Pump, pump it up. Tak wam w sumie uciekłem na tym Manhuncie.
Tak, no masz bana. Zlikowałeś właśnie swój film. Masz bana. Dobra, widzowie.
To jednak nie będę robił.
Jesteście bardzo niemili. Ja wychodzę.